Cześć wszystkim!
Yo bro, how you doing? Witam.
Dzisiaj z A J-em lecimy z treningiem. Będzie to trening głównie dla facetów. Oczywiście jak jakieś panie dadzą radę, to jak najbardziej. Trening będzie intensywny, spalimy tu mega dużo kalorii, ale też wzmocnimy całe ciało. Wygląda to tak, że w obwodzie wykonujemy osiem ćwiczeń. Będzie czterdzieści sekund pracy, dwadzieścia sekund przerwy, więc ostry zajazd. Potem zrobimy cztery takie serie. Wy oglądnijcie sobie cały filmik, zobaczcie, jak wyglądają te ćwiczenia, a potem powtórz-, powtórzcie to razem z nami.
No, dobra, to idziemy. Ostatnio jeszcze tak, nagrywaliśmy prawie że rok temu, ostatni materiał nagrywaliśmy, wyszedł, wyszedł całkiem dobrze, niby nie za długi, ale taki w sam raz.
Też tutaj.
Było trochę śmiechu, więc jeżeli ten materiał też podobnie uderzy, to jeszcze coś pokombinujemy tym razem, może u mnie w Trójmieście. Także zostawcie łapę do góry.
Pojadę, zrobimy kolejny trening.
Na dobry start, łapa do góry, komentarz i lecimy z treningiem.
Dobra, jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym Was poinformować, że wyszły koszuleczki z napisem Deep Breath. Fajne, przewiewne, idealne na trening. E, ogólnie będziemy startować z własną odzieżą, więc bardzo Was zapraszam. Możecie wpaść na sklep i zobaczyć, co tam mamy. Dobra, także zaczynamy. czterdzieści sekund to dużo pracy, także jeśli nie będziecie dawać rady, to zostańcie po prostu w pozycji, w której aktualnie wykonujecie ćwiczenie. Czyli jak wykonujecie podciąganie, to zostańcie w zwisie jeszcze przez, do końca czasu, a jak robicie pompki, to zostańcie w podporze przodej. Przodem. Zaczynamy. piętnaście sekund teraz na przygotowanie. Wkładam stoper do kieszeni. Lecimy. Zaraz zacznę pipkać i
Najwyższy drążek.
zaczynamy od podciągania.
czterdzieści sekund?
Tak. I zwis. Dobra. Idziemy na dipy. dwadzieścia sekund przerwy, robimy dipy.
Już plecy siedzą, dobra. Tu.
Poczekaj, zaraz zacznę ten.
Przeciwko czy na jeden? Nie wiem.
Zaraz lecimy znowu.
dwadzieścia.
I lecimy. Tutaj
Jakie szerokie.
mocno spięty brzuch, pośladki napięte. Patrzymy przed siebie. Każdy niech sobie sam tempo wyznaczy.
O, już ciężko. Dawaj.
Dawaj, dawaj, trzymaj to.
Uh. Dobra, dwadzieścia sekund przerwy.
Oj, rzeźnia.
I lecimy do następnego ćwiczenia, czyli teraz wchodzimy na drążki i przyciągamy kolana do klatki piersiowej.
Ej, ale normalnie.
Gdzie robisz?
Coś mnie spięło.
Dawaj, bo zaczynamy. I lecimy.
O.
Trzymamy mocno. Ok.
Uuu!
Uff, to było mocno. Chwyt tutaj pracuje mocno.
Uuu! Damn boy, ale się straszy.
Kolejne ćwiczenie to pompki. Idziemy sobie tutaj na twardą nawierzchnię.
To teraz już koniec.
O, jeszcze nie.
Teraz już nie zrobię. Chodź na na świat.
Dobra. Lecimy, lecimy.
O nie, stary.
Powoli.
Przypomina mi się już z poprzedniego.
Ta pompa.
Uah!
Zróbmy sobie pięć sekund u góry. I lecimy.
Nie.
Elegancko, elegancko, o to chodzi. Nawet jak nie dajemy rady ciągle wykonywać ćwiczenia, to po prostu zatrzymujemy się w pozycji izometrycznej.
Dobrze, dawaj, przynajmniej się motywuję.
Podciąganie neutralne, teraz śmigamy na drążek znowu.
Wzajemnie.
Tutaj idziemy.
No.
Ty po jednej, ja po drugiej.
Ej, ej, ej. Nie.
Można u góry trzymać.
Ile to było? czterdzieści?
No. Trzymamy. O. Trzymaj, trzymaj.
Bo ja tu leżę już. To jest za dużo.
Mimo wszystko trzymamy.
No wzbicie.
Tutaj też mięśnie pracują nawet w zwisie. Trzymać.
O, mocne. To już była rzeź, naprawdę.
Za dużo, dobrze.
Lecimy teraz.
Zapompowałem się.
Pompki na barki. Też sobie tutaj idziemy. Delikatny rozkrok. Dawaj, idzie. Okej. Wow.
Coś nam nie pipka?
Ile tej przerwy?
No właśnie. Za- zahamowało nam się.
Oszukane.
Także troszkę oszukane, no ale trudno. Zosta- <laughs> Ale wy macie robić równo dwadzieścia sekund, ja to skrócę w montażu.
Ja nie płaczę, przyda się.
Wybaczcie. Uwaga, trzy sekundy.
dwadzieścia sekund. dwadzieścia sekund przerwy. Teraz nieoszukane. Ustawiamy się w pozycji side plank, czyli deski bokiem. Najpierw będzie dwadzieścia sekund na jedną stronę, a potem na drugą. I A J robimy coś takiego. Lecimy. Ostatnie ćwiczenie. Tutaj już na maksa.
Oj, odjeżdża.
Zmiana.
Wow. To było mega mocne. Piąteczka. Także tak. Widzieliście, sami nie dawaliśmy rady, ciągle czterdzieści sekund pracy i robiliśmy sobie te ćwiczenia, w których dalej mięśnie były napięte, ale już nie, nie były to powtórzenia. I teraz tak, minimum myślę, że można sobie zrobić teraz trzy pięć minut przerwy i powtarzamy cały obieg. Z cztery razy. Tutaj spalonych kalorii jest milion. Mięśnie dostają po tyłku.
No, kondycja, nie?
Kondycja, dokładnie. Dobra.
Ale dobrze, zajebiście.
Śmigamy.
Dzięki wielkie.
Łapeczka w górę, komentarze. Dajcie zna- znać, czy daliście radę. Jelo.
No, na razie, dzięki wielkie. Peace out, brother.
Oj.